Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku.
Otwieramy garaże.
Otwieramy garaże. Chwil.
Z nowymi, z nowymi nabytkami.
Jedziemy tutaj w męskim gronie. Jedzie tata, jadą chłopaki, jadę ja. Będziemy, cała paczka, będziemy się dzisiaj bawić.
Cała paczka.
Kiedyś taki teleturniej był, Hajzer prowadził, jak się to nazywało? E, idź na całość. Będziemy otwierać bramki dzisiaj. Bramka numer jeden dzisiaj będzie otwarta. Więc widzimy się na miejscu za chwilkę. Mgła gdzieś siada, nie?
No, będzie piękne ujęcie od tam, tam, tam. O proszę, jaki sposobik.
Przepukamy kłódkę, bo ostatnio była zamarznięta. O, jak to śmierdzi. I próbujemy wejść. O, pięknie działa. O, Filip, tyle. Uwaga.
Nie zakopię się?
Nie wiem, chyba się nie zakopię. No, którą mamy trzy bramki, otwieramy bramkę środkową, numer dwa. Bramka jeden, dwa i trzy. Bawimy się cały czas w ten. Idź na całość. My poszliśmy na całość i widzicie, chyba te też przymarzły. I jeszcze jedna kuta.
Mateusz, widziałeś, co jest w środku?
Nie.
A spodziewasz się, co tam będzie?
Nie.
Mateusz, lep bałwana.
Nie mam ręki.
No będzie, będzie problem. Mamy to.
Otwieraj pan.
C trzysta sześćdziesiąt.
No, Mateusz, pan i do domu.
Siłę trzeba.
I oczywiście w komplecie ślęza. Mamy dwie takie ślęzy. Jedna jest do herbicydu, druga była do pryskania. Nie ma powietrza. Dobijemy powietrze. Lejek do nawozu.
I tak to wygląda. Ciągnik w jakim stanie? To się okaże. Co, Mateusz, na to wszystko?
Nie.
Nic. Gdzie jest tutaj przód?
Duchaj. O kurczę, nie mogę kranika zamknąć. A czego? A tam odchodnicy Filip, zobacz z tamtej strony na dole.
No też tu nie drgnie. Wamen.
Jak?
Klesz...
Wamen.
Kleszczyki. Nie ma tu Mati za tobą kleszczyków? Tam powinny być chyba.
Masz. No, o takie.
To takie, takie, takie.
No, żeby nie urwać.
W moją stronę.
No.
O jest, tu się zaczął.
No widzisz.
No i ja.
Dobra. A to twoje?
Też poszło.
No i lub.
No to lejemy wodę, Filip. Maskę. Uwaga. Uwaga. Nie, tu się od... załóż do góry.
No i jo.
Gdzie jest ten baniaku? Sposobem?
Aha, jest ten kran, ten zamykadło.
Jest.
Nie, to tędy lejesz?
Było.
Mhm. Niech se le leci pomału.
Ojej.
Ja się nie będę siłował, jestem za młody.
No będzie narzekać teraz.
Ojej, młody.
No i będą narzekać teraz mi cały odcinek.
To jest młodszy.
Szukaj, Mateusz, ko korek.
Odpinaj te, Teusz, odpinaj
Tu był.
Korek.
yy, ślęzę.
Tak, drygent. Drygencie. Gdzie jest korek? Był tu gdzieś na... O, tu jest korek. Mamy korek tu. Filip, yy...
No leci sobie pomału.
dobra. Tylko się tam przykleisz cały. Ciekawe, czy jest paliwo.
O.
Bo jeszcze tu nikt nie sprawdził, czy jest paliwo.
Jest taka.
Nie?
Jest. Masz, Mateusz, trzymaj, ja odepnę. Trzymaj ładnie, ty umiesz ładnie nagrywać. Dobra, z tej strony. Gdzie mówisz, że jest stopka?
Pod spodem.
Jest. Na chodzie? O. Mamy stop.
Jak podaję, to nic się nie stanie.
Lej. O, tam sobie stań. Mamy wały. Miejsce do tyłu jeszcze jest.
Jest.
O. Chyba wody nie ma.
Jest. To bierzemy i bolca.
Nie tak co zrobić.
Pompować koło. Przewód tu jest za
Trzeba go odpalić i, i wyjechać.
Na kapciu?
No na kapciu tutaj, żeby nie dymiło.
Jedziesz też ja.
No pokaż, jak się odpala wszystko.
No to dziadek miał sześćdziesiątkę, nie?
Ale gaz się...
Siadaj.
Wiesz.
Gaz nogą się trzyma, ręczny nie, nie, nie działa. Nie, zepsuty jest.
Oje. Dobra, no czekaj.
Kluczyk jest, siedzisz na kluczyku.
Serio? Nie, ja, ja tu jeździłem. Gdzie tu się to odpala tu?
Przekręć.
Nie, nie trzeba przekręcać.
Nie, bo tu się tatusiu światło włącza.
To gaz do końca.
No, rożny.
Na luz.
Luz.
Tu jest.
I o, tu guzik jest od spodu.
No, trzymaj.
No trzymam gaz.
No trzymaj gaz. No, no, do oporu.
Dobra.
O! Coś łapie. Gazu, gazu, Filip.
No naciskaj. Dobra, jeszcze raz.
Nie. Pierwsze uruchomienie. Znaczy u nas. Ga- z gazu nie chodzi. Gaz musisz trzymać, tak?
No trzymam, no muszę trzymać.
Weź, Mati.
Mniej trochę, mniej. Mniej, mniej gazu. Mniej gazu, mniej gazu.
Tu jest, z tamtej strony.
Daj gazu.
Gazu!
Ale
Znalazłem wskaźnik do paliwa. Był przyszykowany.
pompujesz, nie?
Zobaczymy, jak szybko spada.
No, rok, to i pół roku nie spadło.
No jak ci się podoba?
No, fajny to.
Fajny, nie?
No.
Co mu zrobimy? Tuning od razu.
No, to zdjąć kabinę, błotniki. No i się dzień za czyszczenie.
Słuchajcie, jak to widzicie? Jaki plan? Robimy sadownika? Czy nie sadownika? Posprawdzać wszystko. Trzymaj, Mateusz. Spadło. Wisi.
Dobra, już wyłączone.
Tak? Nie leci?
Może dojadę.
Będziesz umiał jechać kiedyś sześćdziesiątką?
Filozofia.
Trójkę do przodu. Ej, ja, ja, ja słyszysz?
Dwójka, trójka. No.
Na górę to ręczny jest, no, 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 nie ma.
No dobrze, ale jak na chwilę sprzęgło, to razu hamuje.
Jak?
Jak na chwilę sprzęgło, to hamuje.
No, to nie hamuje, no nie hamuje, nie, nie, nie.
Zabieramy go do siebie. No jest sześćdziesiątka przyprowadzona. Słuchajcie, takie cacko jeszcze zakupione razem z gospodarstwem. Wygląda jak wygląda, ale powiem wam, jeździ, pali, e, brakujące elementy, obciążniki, tutaj wszystko jest. No i jaki plan do tej sześćdziesiątki? No plan jest taki, że co, Mateusz, będziemy robić?
Będziemy ściągać kabinę.
Plan jest taki, żeby zdjąć z niego kabinę, zdjąć wszystkie te blachy, błotniki, maski, to wszystko jest do wyrzucenia. Kupimy maskę w oryginale, e, myślę, że nową. Powyrzuca się tutaj akumulatory, zostanie chyba na jednym. Tutaj e, ba bańka do wyrzucenia.
Eee, troszeczkę trzeba go na kołach tutaj się, myślę, wtedy zwęzi. Błotniki tu ma pognite, kabina pognita, więc podrzucamy wszystko, umyjemy. Zobaczymy, tutaj piękna wtyka jest. Ma ktoś taką wtykę? Mateusz, widziałeś gdzieś taką wtykę? Przy ciągniku? A wtyka, wtyka, ale jaki tu jest przełącznik fajny. Zobaczcie, jaki tam jest przełącznik. Przepiękny. O, Mateusz się przymierzy. No i taki plan. Tutaj coś bolało. Leczone światła taśmą oczywiście. No i co? Jest kilku tutaj specjalistów od sześćdziesiątek. I Jarek Ogarek ma sześćdziesiątkę. I Joker ma sześćdziesiątkę. I Travigarage ma sześćdziesiątkę. I Kazik ma sześćdziesiątkę. Sześćdziesiątkę mam i ja. No i co, Mateusz, będziesz jeździł? Jeździłeś u dziadka? Dziadek też ma sześćdziesiątkę tamten.
Tak.
Jeździłeś tam u dziadka sześćdziesiątką, czy nie?
Nie, trzydziestką.
Czy gdzie? No, umiałbyś tu odpalić? Trochę to inaczej. Ja też nie jeździłem, też nie mam wprawy. Nie powiem, że nie miałem nigdy przyjemności ani trzydziestką jeździć, ani sześćdziesiątką. Więc może się nauczymy. Takie cudo wpadło. Więc garażujemy tutaj u siebie i pomalutku będziemy w miarę tam czasu, możliwości remontować. Robimy miejsce, nie?
Mogę wyjeżdżać już?
Możesz wyjeżdżać, tam poprzestawiamy i zaraz tutaj parkujemy. Jak maszynista w pociągu.
Patrz na górę.
On nie wejdzie.
Wejdzie.
Jest, dobra. Zagarażowany.
A mówiłem, że to jadę. Cześć, to tak, czekaj. No, już.
No, udało ci się wcofać.
Także tak, udało mi się. Ładny, ładny sprzęt, nie?
No jakie plany?
A plany?
Jak to widzisz ty? Już wszyscy się wypowiedzieli, nie wiem, jeszcze twojego zdania nie znam.
Słyszałem, że chcesz na czerwono, ale na żółto.
No ale co, robimy sadownika, czy jak to?
Oczywiście. Zobacz, kurczę. Chociaż do naszego parku maszynowego to chyba jednak czerwony będzie pasować, prawda?
Tak, no bo tutaj zobaczcie. Cała trójka. Wszystkie trzy spoczywają na zimę. No i tu ta sześćdziesiątka. Tak jak mówiłem wam, nie wiem. Taki plan jest. A co życie pokaże, zobaczymy. Do zrzucenia kabina, do zrzucenia maski, e, ciągnik do wymycia e, i dalej będziemy myśleć. Na pewno nie, nie idzie do sprzedania.
A broń Boże.
Zostaje u nas. Ale tak jak Filip mówi, zostanie chyba w barwach czerwonych.
O,
Adrian nie posłuchał dziadka, zrobił żółty.
zdradę.
Zdrada. My zostajemy w kolorach miłości. I tyle. Taki odcineczek wyszedł z przyprowadzania ciągnika. Dziękujemy wam za obecność i do zobaczyska. Cześć.